Easy go.
Oto wielka tajemnica wiary. Złoto i dolary.
Bo.
Kościelnym jesteś, kurwa, tam? U siebie?
Kurwa, to jest ksiądz najwyższej wiary.
Jestem dzwonnikiem.
Kurwa, co wy macie z tym cyberatakiem, nie?
Notre Dame, kurwa.
Ksiądz mu tam do wanny wchodził.
<laughs> I dlatego go spalili.
<laughs>
Ty, kto w tej drużynie jest murzynem? Murzyn.
Bardziej murzynką.
Murzynką.
No.
To moja postać.
To chyba Melchior.
Mam losową.
Nie ma da.
Nie, Melchior jest tym. Hmm? Melchior ma maseczkę na covida.
Let's go.
Jedziemy z koksem.
Co się można nawet przez grę zarazić.
Tak.
No.
Znajdź ten cyberatak.
To teraz się kapuś.
Przejąć ładunek IEM i zniszczyć centrum danych wroga.
No.
Cena nie gra roli. Ładunek zabezpieczony.
Kurde jebany. Przy lodówce leży.
Uuu. Już chuj. Po mnie. Przestań, że...
Moje ciało jest przy bombie jak coś.
A tam jest jakiś typ?
Nie, bo zabiłem jednego.
Lucky. Przestań
Drugi wyleciał.
No,
Tam gdzieś
Wrogi ładunek IEM w drodze.
też.
Nie dajcie im zbliżyć się do centrum danych.
dwóch ich jest.
W sklepie z lampami są.
Kurwa, weź już odejdź. Dzięki.
A kyż demonie.
Dawaj, ładuj tam.
W domku naprzeciwko na dachu.
Przez ścianę mnie zabił, kurwa.
No. Od razu zgaszaj. Chyba że ma amunicję jakąś.
Jeszcze jeden.
Aktywowali ładunek IEM. Rozbroić go!
Kurde, jest tam za rogu, kurwa jebany.
Leży.
Dobrą komunikację mają. Kurwa, masz trzech przeciwników.
Da radę.
Odpali się, da radę.
Stoisz o własnych siłach? No to możesz walczyć.
Pomyłka, nie dał rady.
Gotuj broń!
A, ty mnie zabił, kurwa. Ty suko.
Podpalił cię.
Trzeba naginać.
Da.
Wiemy, gdzie jest ładunek. Jazda!
Kurde, już stał za murkiem jebany.
Mają ładunek.
Zabiłem go.
Bronić centrum danych.
Kurwa, zaraz to wyłączę bez kitu.
Madara, podnieś JB, jak tam jesteś.
Już jestem, już jestem.
Aha.
U góry jest.
Dobra, mam go. Mam go, mam go.
Dziękuję.
Dzięki.
Możemy ruszać. Wracaj tam i walcz.
Jeszcze jest przy helikopterze?
Za helikopterem.
Przy helikopterze, przy dupie helikoptera. Strasznie się tam podnoszą za tym murkiem cały czas.
Dostałem od prawej strony.
3 na 4. O, żeś Bledson spudłował.
Ty, brakło mi amunicji, ciekawe czemu.
To już jest dwóch.
Strzelał po murku, na prawo był, no.
No tu będzie od ulicy kukulele z lewej.
Za murkiem, no.
Z lewej, tu no. Pod tobą.
Aleś go fuja zrobił.
<laughs>
<laughs>
No niestety.
Ja mi znowu sam. Ja mi znowu sam.
On lubi samemu grać, on lubi.
No.
No tam się gdzieś skitra, kurde i...
On stwierdził, za chuja nie podniosę nikogo.
I fragi same lecą.
Powybiję pięciu.
Bo stwierdził, że nikogo nie podniesie.
No i teraz 5, no.
A teraz sześciu.
Sześciu. <laughs>
Co to sześciu? Kurwa.
Pozostała jedna minuta.
Już idą po niego. No u góry.
Pilnuj zwłok, pilnuj zwłok.
Pilnuj zwłok. <laughs>
Bo przyjdą go reanimować.
Na górze są.
No.
Tyły.
Łapcie oddech i gotujcie się do walki.
No i trudno.
Znów czeka nas bitwa.
Cim, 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 Poleńka.
Kitty, kitty. Kitty, kitty.
Zamiana stron.
For pennies. Kitty, kitty.
<laughs>
<laughs>
Wiemy, gdzie jest ładunek. Jazda!
Który taki hardcore, bro.
Ci, co nie żyją.
Ja przez przypadek.
Już napierdala. Przy lodówce są po lewej stronie.
O, Kitty zabiłem. Jak siedziała i kitkę żarła.
Ja jestem przy tym, przy helikopterze na środku, przy bombie.
Uuu, to będzie ciężko cię tam iść podnieść.
Spoko. Ale Madera.
I na plecach, u nas przy respie jest.
O.
O, ładnie.
Jeden gościu został tylko, jeden gościu.
Ładunek zabezpieczony.
Powtarzam.
Dzięki, kulele.
Jest.
U siebie jest.
Gdzie jest?
Jest tu, na dole, po prawej.
No gdzieś u siebie jest.
Są poturbowani.
Dobra.
Przepędźmy ich na kopach.
Daliśmy radę.
Uuu, kitty, kitty. Kitty, kitty.
Jeden mecz wygraliśmy. Mamy honorowego.
Hello Kitty! Tam jakaś miałka, kurwa.
Pewnie jakaś znowu jakaś streamerka, kurwa.
Angielka czy...
Od siedmiu boleści.
Tak. One się nadają, kurwa, do garów.
Ruszamy. Przejąć ładunek.
Ona się teraz na...
Tak, nawet do garów się nie nadają, kurwa, co ty gadasz.
A to nagle je patelnia z tyłu w łeb. <laughs>
Wrogi ładunek IEM w drodze. Nadciąga wrogi pakiet wsparcia.
Away.
Zdobyliśmy IEM. Wrogi ostrzał kasetowy. Kryć się!
Oni są tu po lewej.
Jeszcze jeden za samochodem, na wprost.
O!
Jeden był u góry jak coś. Tam jest dwóch. JB.
Nie odpuszczać.
Kitty, kitty.
W następnej rundzie ich rozniesiemy.
Kitty, kitty.
Widziałem, jak się położył.
Kitty, kitty, come here.
Patrz.
Suck my dick.
No ty do jednego, do drugiego.
Zamiana stron.
To się zgraliście.
On się pysznie tam bawi pewnie.
Mhm. Chyba z tym kotem, kurwa.
Pysznie. To żółwiem.
Z gołymi cycami, kurde, na tym, na Pornhubie, kurwa, gra.
No.
Przejąć ładunek.
Nie na Pornhubie, tylko na rozklapichach.pl.
O, kurwa mać. To już nikogo nie trafiłem.
No, na rozklapichach wtedy.
Przy bombie jeden.
No widzę właśnie, obrywałem od niego przez ścianę.
Dostałem, kurde, na samym końcu tam od nich, ale... Pod filarami, przy lodówce.
Ja nie wiem, koło helikoptera.
Przez ścianę go strzelam.
Lecąc za tobą leżę. Tutaj, no.
Wiem właśnie.
Ładunek zabezpieczony.
To granat mnie rozwalił, znaczy ten, mina. Dwóch zostało.
Trzech. Dwóch.
Góra.
Tu coś jest coś?
Na dole.
Artion na dole jeden.
Nie, poleciał jeden na górę, zabił właśnie, o. Zabił go ten, kto poszedł po bombę.
A jeden był.
Kitty, kitty.
No, tego widziałem właśnie, co go zabiłeś teraz, jego po schodach.
Gada jak upośledzona jakaś.
Kiti, kiti.
Ruszamy. Przejąć ładunek. Nad nami nasz BSP. Nasi zaraz rozpoczną ostrzał kasetowy.
Już, kurwa, jebany. Przy lodówce leży.
Ładunek zabezpieczony.
Kurwa, w domku w niebieskim jestem.
U nas w niebieskim właśnie tak samo wszedł.
Kukulele pod tobą chyba. A nie. Nie, jednak nie.
W domku niebieskim w oknie będzie wyglądał.
No to on tam jest na moim trupie. <laughs>
Kurwa, serio.
Jesteś sam, kukulele.
Tak, był w niebieskim domku kukulele.
W oknie jest. No, <laughs> za nim
Jedna runda to
To...
był.
drobnostka. Gotujcie się do walki.
Sara. Sara. Please suck my dick.
Niby jak go tam zobaczył.
Sarah Connor.
Zamiana stron.
No wiesz, jak odpali WH, to wszystko widzi.
Zobacz, jakie oni pingi mają, ty. Widziałeś, jakie pingi mają, pa?
No bo to Amerykańcy.
Przejąć ładunek.
Tamara Blecon.
Kurde, zasłoniłeś mi Madara. I zabił nas dwóch.
Schodzicie tak parami, kurwa.
Wrogi ładunek IM w drodze. Nie dajcie im zbliżyć się do centrum danych.
No właśnie poleciał, zasłonił mi, a ja chciałem do niego ładować i pozabijaliśmy się.
Przejęliśmy ładunek. Chronić niosącego.
Ty, a ja to widziałem?
No nie właśnie.
Że wyszłeś?
Prawie ciebie zdjąłem, przestałem strzelać i dopiero zabił nas drugi.
Dobra, panowie, mniej, mniej gadania teraz. Proszę.
JB, jak wstaniesz na śmietniku, to tam masz go w oknie, w tym niebieskim czy tam zielonym budynku. Tam na wprost.
Dobra, teraz to kurde trzeba siedzieć cicho, kurde. Oni to obserwują wasze trupy, więc kurwa ciężko będzie.
Ale to tylko dwa obserwują. Inni jeszcze żyją.
Dobra, gdzie wy jesteście?
A na środku mapy.
Ja jestem w kawiarni.
Tutaj pod filarami po prawej.
No, dosłownie za puszkami.
Jest dwóch po prawej, tak?
Połóż się przy winklu i spróbuj nas na odległość.
Kurwa. Okno. W oknie jest.
Nie, nie da się, da się tak.
No mówiłem, że jest w oknie tam.
Leci, leci.
Uciekajcie od razu, bo w oknie siedzi. Uciekaj!
Mnie nie dźwignie.
Ten z okna już zdjęty jest.
Jeszcze jest pod filarami. Koło helikoptera gdzieś. No nice.
Ściągnięty.
Za płotem.
Kurwa.
Ja tu leżę, o. Widzę cię. Na górze chyba jest. Nie, na górze, nad tobą.
Pozostała jedna minuta.
Wiem, wiem, wiem.
Thanks.
Okno naprzeciwko jeden.
Ja.
Kurwa!
Kurwa.
Przy bombie jeden.
A ja nie mogłem szczelić.
Ale blecą mi tam kurde w konflikt interesów był.
Panowie, nie kampcie w jednym miejscu. Nie kampcie w jednym miejscu. Razem przynajmniej. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, widziałeś go. Lewo, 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 ukulele.
Po mojej prawej tam po schodach.
30 sekund.
Meltry to po twojej lewej, tam z tamtej strony.
Po prawej stronie, Martio.
Wszyscy są po lewej.
Lewo, Melchior, lewo całkiem. Wszyscy lewo.
Lewo.
O tu. Pod tobą.
Pod tobą.
Już pod tobą wchodzą do ciebie.
Leci ci na górę.
Nie, nie, będą szli na sajda. Na sajda idą. A nie, dobra, wchodzą, wchodzą.
No już go widzą, kurwa, wiedzą, że tam jest.
Masz bombę, więc czekaj, czekaj na kampy tutaj.
Za tobą!
No.
Jedna runda to drobnostka.
No mówiłem za tobą.
Gotujcie się do walki.
Podstawowy błąd jest to, że idziecie we dwójkę razem parami i dostajecie jeden granat na przykład.
Jak oni z takim pingiem nas zabijają, to ja nie wiem. Ja jak mam taki ping, to mnie ścina, że nie mogę się ruszyć prawie.
Nadciąga wrogi pakiet wsparcia.
Kurwa, ledwo się wychyliłem i już.
Idzie do naszego budynku po prawej, tego czerwonego z piętrem.
No, no. Dzięki, masz amunicję.
Ładunek zabezpieczony.
Spoko. Tylko od razu pitaj.
Koło helikoptera skądś mnie próbował ściągnąć.
Wrogi pocisk manewrujący, kryć się!
Nalotem, kurwa.
Co znowu?
Nalotem mogę walnąć, czy czym? Chuj wie.
Też zginąłeś, nie?
Ale zaś byliście koło siebie.
No nie, no ja wchodziłem do budynku, no przecież muszę przejść obok niego, nie? Uleczyłem go i uciekłem, no. Przecież z kilometra go nie idzie reanimować.
Za tobą.
W budynku wysokim jest jeden na schodach.
Za szybko biegasz, David.
Jest tu wzdłuż ulicy, tam po lewej stronie, przy bombie. No tam jest, no. Ja mam bardziej z lewej.
Mamy ładunek, zabrać go do centrum danych.
Miałeś go, przebieg ci.
Kurwa! Czemu akurat mi się pistolet dał?
Przegrali. Wracać do bazy.
Easy.
Bo chciałeś jeden na jeden na pistolet. Oszukał, miał dwa.
Nienawidzę brać bomby właśnie, dlatego kurwa. Zmienia mi broń od razu, to jest chujowe.
Co?
Idę zapalić, panowie.
Let the darkness take control.